Energylandia to miejsce, które lubi zaskakiwać gości e, i tak też się stało dzisiaj. Dzisiaj oficjalne otwarcie Game Expert Hyperion, największy megacoaster e, w Europie. E, Jeden z parametrów, który przekonuje wielu e, śmiałków, wielu tych, którzy lubią wysoką dawkę adrenaliny, to adrenaliny, to prędkość sto czterdzieści dwa kilometry na godzinę i spadek osiemdziesięciometrowy w dół e, to coś e, dla tych, którzy lubią e, szybką jazdę. Cztery, dwa, jeden, przecinamy!
Trzy. Proszę Państwa, jest mi szalenie miło powiedzieć o tym, że od pierwszego lipca współpracujemy z Energylandią i największy w Europie roller coaster Hyperion jest od dzisiaj Game Expert Hyperion. Game Expert to młoda marka, która niezwykle dynamicznie się rozwija i bardzo mocno weszła na rynek gamingowy. Łączymy nasze brandy, ponieważ bliska jest nam dynamika, bliski jest nam rozwój i bliskie są nam wyzwania. Wprowadzamy na polski rynek niestandardowe, doskonale zaprojektowane, bardzo dobrej jakości produkty do gamingu. Ale druga bardzo ważna rzecz, łączymy rodziny, ponieważ gaming jest dla każdego, Energylandia jest dla każdego, Game Expert Hyperion jest dla każdego, to widzimy dodatkową, fantastyczną synergię wspólnego, fantastycznego spędzania czasu, czy przy grach komputerowych, czy też korzystając z Hyperiona. Serdecznie, ciepło Państwa zapraszam. Game Expert Hyperion od pierwszego lipca i serdecznie zapraszam na game expert kropka p l.
Energylandia w tym roku zaskakuje nie po raz pierwszy. E, Niedawno otworzyliśmy nową strefę Bamboo Bay, e, czyli strefę wodną, a także potężnych rozmiarów kołomłyńskie Wonder Wheel z jedynym takim panoramicznym widokiem na park rozrywki.